Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Januszowej Fify. Dzisiaj jest w końcu ten dzień, na który czekaliśmy od początku tej Fify. Pierwsze nagrody za FUT Champions. Także dzisiaj odbierzemy sobie właśnie te pierwsze nasze specjalne paczki, specjalne player picki za pierwszą ligę weekendową oraz nagrody za Division Rivals. Zanim do tego przejdziemy, pokażę wam skład. Jak ostatnio mówiłem, e, będą zmiany w składzie. No i nastąpiły takie. Miałem zakupić Lenglet oraz Ter Stegena. Niestety Lenglet na rynku nie ma. Ter Stegen poszedł z ceną strasznie w górę. Gdybym wysnajpił Lenglet, na pewno byłoby mnie na niego stać. Natomiast kupiłem Hernandeza, osiemdziesiąt dwa tysiące za niego zapłaciłem. Także to jest całkiem spoko opcja moim zdaniem. Plus do tego kupimy sobie Neuera, na którego spokojnie nam wystarczy właśnie po dzisiejszych nagrodach. Także zobaczymy, czy coś uda się jeszcze wzmocnić w tym składzie przed kolejną ligą weekendową. Po otworzeniu nagród za FUT Champions oraz za Division Rivals. E, ostatnio pytałem Was jeszcze o to, co byście chcieli zobaczyć w tej serii, czyli jak mamy grać FUT Champions. Doszedłem do wniosku, że z racji, że jest to Januszowa FIFA, to będziemy grać normalnie do G trzy, ale raz w miesiącu, w ostatni weekend miesiąca, zagram sobie trzydzieści spotkań i zobaczymy, na jakim poziomie jesteśmy, co jesteśmy w stanie wbić. Także raz w miesiącu, myślę, taka odskocznia, też troszeczkę ciekawszy materiał, mam nadzieję, bo e, nigdy nie wiadomo, co się uda wbić. No i to tyle. Myślę, że to tyle. Przejdźmy teraz do odebrania nagród. Może najpierw weźmy sobie, w sumie wszystko jedno. Odbierzmy za Division Rivals. Tutaj bierzemy niewymienne nagrody, cztery razy paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Trzeba uzupełniać klub, bo jeszcze mamy do zrobienia hybrydy lig i narodów. Tak mi się wydaje. Więc tutaj nam się zawodnicy na pewno przydadzą. Szczególnie, że tam są potrzebni zawodnicy z lojalnością. No i nagrody za FUT Champions. Ale myślę, że zanim, zanim do FUT Champions, to jeszcze zobaczmy sobie, jak wygląda drużyna tygodnia. Mamy Dybalę, mamy Immobile, mamy Bergwijna, Gomeza, no i Semedo. No i generalnie patrząc na te karty wszystkie, Hernandez jeszcze do czegoś tam się nadaje. To by było na tyle. Hmm. Szczerze, no to chyba tutaj dwóch Argentyńczyków, czyli Dybala oraz Gomez, to są te dwa najlepsze trafy, które można tutaj zgarnąć. I to na te karty, szczerze mówiąc, byśmy liczyli. Natomiast nie ma się co podpalać, nie ma się co zastanawiać, bo E A albo da, albo nie. Gold trzy, czternaście do trzech bilans.
Odbieramy te nagrody. Dwa razy paczka za trzydzieści pięć ka, jedna paczka za pięćdziesiąt tysięcy oraz trzydzieści tysięcy monet. Kwalifikacja do FUT Champions jest. Także wygląda to całkiem, całkiem solidnie. Pierwszy player pick w FIFA dwadzieścia. Mm-hmm. No i tutaj już jest ciekawa sytuacja, bo <clears throat> z jednej strony jest ten Plea, który nie wygląda tragicznie. To jest karta, którą można by było przetestować chyba śmiało na S P O. Zabranta. Myślę, że na, na takim myśliwcu to ta karta wcale nie wygląda tak źle. Z drugiej strony jest o jeden overall wyższy Jorginho. Tylko po co nam ten Jorginho z tym tempem i tak dalej. Weźmiemy sobie Plea. Może to jest zły wybór, nie wiem. Też nie wiemy, co w drugim player picku. Ale weźmiemy Plea. Drugi player pick. Oby tu był Gomez i przebudowujemy skład po całości. Bo pod takiego Gomeza to już szczerze mówiąc bym sobie drużynę inną skomponował. Leci. No i to był zły wybór z tym Pleą. Wiedziałem. Wiedziałem to wszystko przez to E A. Wesley. Jermaine Defoe to nie jest to. Wesley dziewięćdziesiąt siedem siły. Chodź dziku, będziesz wszystkich tutaj nam orał z ławki rezerwowych. Dobra. Takie te player picki bardzo ładne. Idziemy zobaczyć jeszcze na Manuela Neuera, ile on w tym momencie kosztuje. Jeżeli stać go nas, stać go, stać nas na niego, ee, to sobie go kupimy od razu, bo dlaczego by nie? siedemdziesiąt tysięcy jest w tych widłach. Także zjedźmy parę tysięcy. Cyk. Neuer nie kupiony. Ale teraz już będzie w naszym klubie. Bardzo ładnie. Manuel Neumayer. Karta wysoko oceniona. trzy tysiące pozostałe na koncie. No i mamy składzik, myślę, że całkiem solidny i w miarę kompletny pod ligę weekendową. sześć paczek za trzydzieści pięć tysięcy, jedna za pięćdziesiąt ka. Lecimy. Pierwsza się otwiera, <clears throat> w której nie będzie nic. W drugiej będzie totalne odkucie. Tak mi się przynajmniej wydaje. A jak nie, to na pewno w którejś tam będzie coś. Coś się zaświeciło. Walkoutu nie ma, ale banery nam się pojawiają. I licić.
Nawet się nie trzeba zastanawiać. Ilicic osiemdziesiąt cztery overall. To nie jest na pewno za dobry traf. Trzecia paczka za trzydzieści pięć tysięcy monet. I tutaj znowu nic. Jakiś Rashford. Van de Beek. I jest to karta grywalna. Trzeba przyznać. No liczyłem na jeden walkout. I liczyłem na jeden walkout tak przed nagrywaniem. Stwierdziłem, że jeśli będzie jeden walkout, to będzie naprawdę solidnie i, i będę z tego zadowolony. Na tą chwilę czwarta paczka. I tutaj coś może być, ale to dalej nie jest walkout. Portugalia. Prawa obrona Cancelo. Cancelo. Halo, halo. No i to jest... To jest już jakiś tam zalążek czegoś dobrego, ciekawego. Natomiast patrząc na to, że tą prawą stronę mamy obsadzoną, <clears throat> no to tutaj yy, ciężko coś z tym Cancelo zrobić będzie. Natomiast jest to zawodnik wart sześćdziesiąt tysięcy. Na pewno w jakimś etapie FIFA nam się przyda. Do tego Pepe. Solidna paczka. Ale dalej to nie jest walkout. Dlatego ja bym wolał jednak, żeby tutaj E A posmarowało i dało coś ciekawego w postaci karty wysoko-overallowej. Dobra, lecimy z kolejną paczką. Nie jest źle. Trzeba przyznać, że póki co nie jest źle. Tutaj mamy znowu banery. To nie będzie dobrze. Miranda. Uuu. Uuu. Druga paczka, to już są nagrody za FUT Champions oczywiście. Tamta paczka też była wymienna. Druga mega paczka wymienna. No, nie mamy szczęścia. Coś to konto popsute chyba. Patrząc na to, co nam póki co wypadło, no to jestem w stanie stwierdzić, że transferów nie zrobimy. Natomiast jest paczka za pięćdziesiąt. Zawsze tutaj są szanse na coś ciekawego. Zaświeciło się. Jest walkout. No i dobra. <clears throat> Alba. Jordi Alba. Super. osiemdziesiąt siedem. Usatysfakcjonowany jestem. Pomijamy i zobaczmy, co jeszcze w paczce. Icardi. Okej. No. Icardi pewnie za dużo nie jest wart. dziesięć tysięcy. Spoko. I Alba.
dziewięćdziesiąt tysięcy pieniążka. Szczerze, myślałem, że on będzie wart około sześćdziesięciu. No ale takie tutaj, że tak powiem, grube kwoty to mnie jarają, że hej. Alba od razu tutaj jesteś wystawiany na listę transferową. Yy, z pozdrowieniami dla Matchosa oczywiście. No i, i co? I bardzo fajnie. sto tysięcy, czyli zakup tego Hernandeza i Neuera generalnie pokryły nam te nagrody za FUT Champions. Myślę, że kolejnym krokiem tutaj w tym składzie będzie jednak wymiana Brandta na pana kolegę Marco Reusa, który jest póki co dość drogi, no ale karta bardzo fajna. Nie wiem, co z tą lewą stroną, zastanawiam się tutaj cały czas, jak to zrobić, żeby tutaj było zgranie, bo na tej lewej stronie e, pomocy, lewym skrzydle w lidze niemieckiej nic ciekawego nie ma. Jest Bailey, jest Coman, no i to jest tak naprawdę wszystko. Te dwie karty są coś grywalne, coś warte uwagi. Nie mam pojęcia, jak to za bardzo połączyć. No Gnabry, yy, Gnabry, wróć. Gnabry na siódemce też by mógł być. Sane. Sane to jest zawodnik, który też by nam tutaj zrobił jakąś różnicę, natomiast to też nie jest tania karta. Sane plus mm, Reus. Myślę, że chyba w tą stronę będziemy szli. No i po takim wzmocnieniu Sane oraz Reus, no ten skład miałby całkiem, całkiem fajny wygląd. Na razie wygląda to naprawdę dobrze. Nie ma na co narzekać w stu procentach. Eee, mamy nowy skład. Idziemy sobie zagrać nim meczyk. Dobra, znalazłem w końcu przeciwnika. Dość długo szukałem. Eee, myślę, że około dwóch, trzech, czterech minut nawet. Także no jak na realia FIFA w tym momencie, z racji, że to jest start, no to myślę, że całkiem sporo. Bardzo ładny skład mojego przeciwnika z Neymarem. No powiem szczerze, zobaczymy, co mój przeciwnik pokaże. Dobra, mamy drugiego przeciwnika, zobaczmy, jak wygląda jego jedenastka. Solidnie bym powiedział. Neymar, Mbappé.
No i tą akcję chyba pokażę wam w całości. Kontrola tempa bardzo ładnie wykorzystana. Eee, brak doskoku od mojego przeciwnika. Dość pasywnie zagrana tutaj obrona. No i Brandt bardzo fajnie zaczyna ten mecz. Dobry dragback, zejście na prawą nogę, uderzenie. Ładnie zdjął tutaj pajęczynę, także ja jestem zadowolony. Fajna akcja, jeden do zera. Lecimy dalej. Do przerwy rozegrajmy tą akcję. Ależ to teraz wyklepał po prostu do pustaka, do pustaka. No chłop nie wiedział, co się dzieje. Był tak zakręcony, jak słoik po ogórkach. Mamy dwa do zera. Dembele strzela w bramkę. Nie wiem, jak on to strzelił. Chyba złamał nogę i przewracając się po prostu wziął i, i dobił. A nie, jednak nie. Jednak uderzył normalnie. Ale to tu był karny, faul, ewidentny. W sumie nie będę narzekał, bo czerwonych kartek to ja zbierać nie, nie mam zamiaru. Mamy jeden do dwóch, dwa do jednego, Neymar strzelcem bramki. No i trzeba będzie pokazać przeciwnikowi, że jesteśmy lepsi w tym spotkaniu i strzelić bramkę numer trzy, no bo troszeczkę za dużo się zacząłem bawić. Dobrze, teraz Dembele. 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 No dlatego się ma takiego magika na boku boiska, żeby po prostu zrobił na tym skrzydle dym i zagrał, wyłożył taką patelnię jak teraz do Wernera. Mamy trzy do jednego, bardzo ładna akcja Dembele. Pobawił się tutaj na skrzydle z moim przeciwnikiem. Ładny balans ciałem. No i to, co wchodzi chyba najbardziej, czyli po prostu delikatne naciśnięcie strzału przed bramką. Bramkarze tak czy siak się rzucają, wylewają i, i wtedy tego nie bronią. Uderzacie silniej, nagle obrona cudowna bramkarza. Bardzo dobry mój przeciwnik, e, dobry skład. Próbował grać, no ale tak jak mówię, no było to bardzo bezproduktywne. No nie, nie było tutaj nic takiego, co mogłoby nas zaskoczyć. Kolejne punkty do Division Rivals, do kwalifikacji do FUT Champions. trzydzieści pięć punktów aż za tego chłopa. Strasznie dużo. Także nieźle. tysiąc pięćset trzydzieści trzy skill rating. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy będę w ogóle chciał awansować do drugiej dywizji. To, co już wam kiedyś mówiłem, moim zdaniem troszeczkę jest to bez sensu.
Jeszcze tutaj wykonaliśmy jakieś zadanie, pewnie dzienne. Zobaczmy. Sezonowe. Albo dzienne. Tak jest. Eee, dlatego na razie ta trzecia dywizja. Nie ma co więcej grać. Skład jest bardzo fajny. Alba jeszcze się nie sprzedał z tego co widać. Tutaj Handanowicz ostatnio trafiony. Sprzedany za dwadzieścia sześć i pół tysiąca. Poczekamy na sprzedaż Alby. No i co? No myślę, że następnym krokiem będzie tutaj zbieranie na Sanę, ewentualnie właśnie na Marco Reusa. Ja wam dziękuję za materiał. Trzymajcie się. Dobrych nagród życzę. Pa, pa.